Słuchajcie, mm, Polska generalnie, żeby dobrze funkcjonować w Europie i w ogóle, powinna robić zupełnie coś odwrotnego niż Polacy najczęściej mają taki dryg, żeby robić. To znaczy być skromna i taktowna. Słuchajcie, Rumuni też mieli dackie imperium, byli antycznymi wojownikami, machali włóczniami, Węgrzy też patatajowali na konikach, no i co z tego, no? Z tego nic nie wynika, z tego, że dużo machaliśmy szabelką, nic z tego nie wynika. Jesteśmy członkiem bardzo dużej europejskiej rodziny narodów, gdzie w zasadzie każdy naród mieszkający obok nas ma, zrobił coś, przynajmniej, a czasami wiele rzeczy ciekawszych i bardziej sensownych niż my. W związku z tym nasza szansa przetrwania w czasach, kiedy Chiny robią to, co robią i, um, i robią to, co robią, i robią też, e, Rosja robi to, co robi. Nasza jedyna szansa przetrwania to jest być grzecznym, taktownym, skromnym, bo my, nasze osiągnięcia są bardzo, bardzo skromne. Jesteśmy dużym narodem, który ani nie wymyślił nowego społeczeństwa, nie wymyślił konstytucjonalizmu. Mamy mało wynalazków, nie mamy marek, nie mamy fabryk. My musimy być skromni. My musimy być skromni, musimy być taktowni. Tak po prostu jest. Indywidualizm wymyślili Brytyjczycy. Ten konstytucjonalizm wymyślili Duńczycy i Brytyjczycy. Wartości republikańskie, radykalny demokratyzm wymyślili troszkę Holendrzy, a urzeczywistnili to Amerykanie i Francuzi. Kuchnię dla, doskonałą kuchnię dla wszystkich warstw społecznych wymyślili Włosi. Także wszystkich, a nie tylko dla wykwintnych i bogatych ludzi. No cokolwiek byście chcieli, no industrializacja, Brytyjczycy, tolerancja, Holendrzy. Myśmy e, e, niczego nie, mm, nie wymyślili ważnego. Nawet ludzie wybitni z Polski, tacy jak Heweliusz albo... No Heweliusz nie jest bardziej Polakiem niż na przykład Daniel Fahrenheit. To jest też Niemiec z Gdańska. To samo, nie wiem, no Kopernikus i tak dalej. No, no, to są ludzie, którzy przynależą do kultury Zachodu, nie do polskiej kultury. Więc my nie mamy ani marek, ani... Jesteśmy najlepsza, wiad- powiem wam tak, jak mam coś pozytywnego powiedzieć o Polsce, to Jesteśmy jednym z kilkunastu krajów, którzy są w, które są w stanie zbudować własny helikopter. Samolot nie, bojowy nie, ale helikopter tak. Także to nie jest tak, że nic nie mamy, ale mamy mało. To nie usprawiedliwia tego zachowywania się, jakbyśmy byli pierwszym imperium na świecie zaraz za Stanami Zjednoczonymi. To jest skandal, że my się tak zachowujemy. To jest skandal, że taki sposób myślenia jest u nas fetowany i się opłaca tak po prostu, bo to jest śmieszne. Wyobraźcie sobie, jak my byśmy patrzyli na Rumunów, którzy nagle by mówili, że są Rumunom by dajmy na to odbiło i by mówili, że są pierwszą kulturą w ogóle, że, że wszystko gnije, Polska gnije, Zachód gnije, że gnije i Zachód, i Polska, i, i może Stany. Drugie za Rumunią. Tak to wygląda.